Dzień dobry, panie profesorze. Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Panie profesorze, liczę na pana jakąś głębszą wiedzę, bo prawdę mówiąc, myślę, że jak większość ludzi na świecie, jestem zdezorientowany. O co chodzi w Radzie Pokoju? Co to jest za twór? To ma być prywatna organizacja polityczna? To ma być takie biuro adoracji pana Trumpa, taka, taka grupa entuzjastów, tam, no, przynajmniej on tak to widzi. Próbuje nieudolnie naśladować Roosevelta, który jak wiadomo założył Organizację Narodów Zjednoczonych, no, ale zakładał ją w przez długi czas i nie sami, to cały świat się, że tak powiem, w to włączył. Natomiast teraz się włączyła grupa trzeciorzędnych polityków. Ja nikogo tam nie widziałem ze znaczących, przynajmniej w tej grupie, co tam się działa koło Trumpa. To żałosna inicjatywa. Ona ma zastąpić Organizację Narodów Zjednoczonych. To brednia zupełna. Twierdzenie, że ONZ jest nieskuteczna, to prawda, ale jak ONZ ma być skuteczna? Przecież ona nie ma własnej armii. ONZ raz jeden zaprowadzało pokój. W drodze krwawej wojny w Korei pod flagą ONZ walczyły wojska amerykańskie. Nie tylko, bo tam było wiele. Była koalicja, ale oczywiście siłą tego były Stany Zjednoczone. I pretensja do ONZ o to, że nie ma własnej armii, a skąd ma wziąć? No nie ma terytorium własnego. Także to jest bzdura. Nie zastąpi ONZ. Już widać, że ta inicjatywa będzie marna. Polska tam najprawdopodobniej nie przystąpi. Myślę, że ja, jeżeli mam jakiś no, głos doradczy, to. Korzystając z uprzejmości pana redaktora, apeluję do premiera Tuska, żeby Polska nie przystępowała do tego biura adoracji pana Trumpa i Nawolskiego. Nawolskie nogami przebiera, żeby tam wejść. Polski tam nie powinno być. To poroniony pomysł, krótko mówiąc. Tam głównym szefem, decydentem ma być przecież Trump. To Trump ma zatwierdzać wszelkie decyzje. Jeżeli zapadną nawet jakieś decyzje większością głosów, to Trump ich może nie przyjąć i zawetować. To cóż to za organizacja? No monarchia właściwie, on się tak dobrze, on by, by się dobrze czuł, gdyby Ameryka nie wygrała wojny, gdyby Ameryka nie, wydała, nie wygrała wojny o niepodległość i gdyby był gubernator brytyjski, to on by znakomicie w tej roli funkcjonował. No organizacja całkowicie absurdalna, no ta, że mało to, zięcia tam wprowadził, no teść i zięć. Tam będą, i on ma prawo weta a jest dożywotny, czyli Wyobraźmy sytuację, że on nie będzie żadnej funkcji pełnił, już nie będzie nic znaczył, skorowanym jakimś będzie staruszkiem, i, i no już jest właściwie staruszkiem a czy skorowany, to nie wiemy, ale i, i jakimś niedołężnym i będzie nadal pełnił, Jest Niesłychany w ogóle, absurdalny pomysł. Nie ma się co chyba, panie redaktorze, za bardzo tym pomysłem Trumpa przejmować, bo on ten pomysł, że tak powiem, przestał mieć znaczenie, zanim, że tak powiem, poroniony płód. Ale ten miliard dolarów, który będzie wpłacany przez każdego uczestnika tej Rady Pokoju, to taki miliard, co jako przyzwolenie na... Na całowanie pierścionków? No, jako zaszczyt, taki wielki zaszczyt, że będzie w razie pana Trumpa, to wielki zaszczyt. no Minister Domański, no, kochany to jest człowiek, powiedział, że bardzo przepraszam, ale on nie przewiduje. no Właściwie sprawę skasował. Nie przynajmniej w tym roku i w przyszłym, czyli no, na dwa lata mamy spokój. Bo jak nie będzie tych pieniędzy, to no, oczywiście Trump może zmienić i powiedzieć, że nie, nie, to ja żartowałem, to nie, nie potrzeba miliarda, miliarda dolarów, tylko 100 dolarów. I w takim razie każdy może przyznać, no tak może być. Ale na razie nie jest. I minister Domański właściwie to skasował już na wejściu, bo powiedział, że nie ma pieniędzy. Premier Tusk bardziej elegancko, bo trzeba konsultować. Polska do tego nie powinna przystępować. Jeszcze raz mówię, pomysł idiotyczny. Policja wkroczyła na polecenie prokuratury, wkroczyła do KRS, czyli Krajowej Rady Sądownictwa, do ich biur. Podniósł się na prawicę oczywiście wrzask, a sędzia Manowska nazywała całą sprawę nielegalną. Pan popiera taki niepokój, że policja wchodzi do pomieszczeń. Pani Manowska sama jest nielegalna, więc nie bardzo może mówić o jakiejś legalności. Natomiast te, to nie do biur KRS policja weszła, tylko do biur trzech sędziów Radzika, Lasoty i Schaba, którzy okupywali pomieszczenia, w których dawno powinni zostać usunięci. No i nareszcie, nareszcie to się stało. To kłamstwo jest pisowskiej szczujni, która szczuje, kłamie. To jakiegoś szału w ogóle ja, ja, słuchałem, bo to z wielką, wielką radością, jak ta w telewizji a Republika bezsilnie się miotała. I co jeden ta, ta jakaś protegowana Ziobry, ta jakoś Dagmara, nie chcę Nie chcę przyznać. Wojska, tak, tak a Pawełczyk, Wojska, tak, ona tam się zapluwała, bo ona jest tam, i tam Ziobro wepchnął, i ona jest, jest, jest szefową, ona mówiła, że to zamach stanu, że to w ogóle zbrodnia. No niesłychane w ogóle <laughs> przekleństwo, rzucali bezsilnie. No nie ma już schaba, radzika i lasotu już tam nie ma, biura opieczętowane, dokumenty w prokuraturze. Mam nadzieję, że tych trzech, bo to przestępcy są, zanim pełni podszywać się pod urząd, którego się nie pełni i uzurpować sobie prawa, których się nie ma, to przestępstwo. To mam nadzieję, że wylądują tam, gdzie miejsce jest takich ludzi jak Schapracie, kiedy W pierdlu, Pan, panowie pseudo oszukanci, sędziowie, uzurpatorzy. W pierdlu powinniście się znaleźć i mam nadzieję, że się znajdziecie i przez okno będziecie mogli prowadzić ze sobą korespondencję. Dodajmy, Panie Profesorze, że tylko dzięki takiej akcji możliwe było wydobycie akt 120 spraw zamiecionych gdzieś do biurek przez tych sędziów radzika lasotę i Schama, nieudostępnianych na żądanie prokuratury, ani jakichkolwiek innych nadrzędnych czynników i to blokowało wszelkie postępowania i te akta wreszcie zostały wydobyte. Panowie, jeszcze raz warto zapamiętać, te haniebne, to hańbione nazwiska Lasota, Schab i Radzik brali udział w kryciu przestępstw. To jest, jeżeli chowali akta i uniemożliwiali skazanie czy, czy, czy prowadzenie śledztwa. No, bo to sąd będzie decydował, czy skazanie, a prowadzenie śledztwa, czy ściganie przestępców, to jest współudział w przestępstwie. Więc za to, mam nadzieję, trafią do Pierdla, panowie. W Pierlu, tam jest właśnie miejsce, nie na, na salonach, nie w telewizji Republika, nie w, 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 mówić o, o praworządności, o państwie praworządnym. W no, na na wypiskę, znaczy, właśnie raz na tydzień, no, nie dobrze to rzadko jest, no. nieprzyjemnie panie Radzik, panie Schaap, panie Lasoda. Raz na tydzień, ale pół godziny spacer może wam przedłużą ze względu na zasługi, także zobaczymy. To pozostańmy jeszcze przy innych czynnościach prokuratury. Bo ta otomanowska, o której przed chwilą mówiliśmy, staje się teraz podmiotem śledztwa prokuratury. To się dopiero już rozpoczyna i stanie pod oskarżeniem prawdopodobnie niezwoływania Trybunału Stanu, czyli przewlekania, niekorzystania ze swoich procedur, uprawnień sędziów Trybunału Stanu itd., itd. To jest szansa na to, żeby ją postawić w stan oskarżenia tego nie wiem no ale że ja, ja nie, nie potrafię nie jestem żałuję że nie jestem prokuratorem ale nie jestem tam więc... podobno było ilość wniosków o zwołanie posiedzenia kolejnego trybunału stanu bo one się cyklicznie powinny odbywać a Manowska jako y, szefowa trybunału stanu ich tych posiedzeń nie zwolowały. No Nie wiem, jeżeli tak jest, no to jest jakiś rodzaj, nie wiem, przestępstwa urzędniczego, nie wiem tego. Manowska sama jest w ogóle, jest neosędzią. Manowska nie ma prawa w ogóle zasiadać na, na temu, że jest uzurpatorką, jest absolutnie lojalną funkcjonariuszką PiSu, y, kum, kumpelą, czy tam jak to nazwać, faworytą ziobry. I, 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 I też powinno odpowiadać za to łamanie w Polsce prawa. Te, te, te osiem lat. Reżimu autorytarnego w Polsce, który sprawował Kaczyński, 8 lat pisowskiej dyktatury nad Polską, to jest także Manowska w tym wszystkim. I mam nadzieję, ja nie jestem prawnikiem, ja nie potrafię sformułować, nie moja rola to jest. Politycznie Manowska jest odpowiedzialna i myślę, że prawnie też. I mam nadzieję, że stanie przed polskim sądem, niezawisłym sądem, stanie ta urocza dama, przyjaciółka Ziobry i odpowie za to, że Polska 8 lat była masakrowana i że dalej jest podpalana przez pisowską szajkę. Podaj marszałek Czarzasty ostatnio zapowiedział, że będzie zbierał podpisy pod wnioskiem o postawienie przed Trybunałem Stanu Zbigniewa Ziobry. Pamięta Pan w poprzednich latach, kiedy podobna koalicja jak dzisiejsza kończyła kadencję POPSL nie udało się Ziobry postawić przed Trybunałem Stanu. On nazwał później tę koalicję fujarami. Teraz się naśmiewał, że podobnie będzie, że to wszystko fujary. Uda się postawić wreszcie przed Trybunałem Stanów Zjednoczonych. Już się nie naśmiewa w tej chwili, już się nie naśmiewa. Jak szczur uciekł i siedzi u Orbana, protegowanego Putina. Natomiast ja nie wiem, jaka tam jest większość. Zdaje się, że się nie uda, bo tam jest większość chyba dwóch trzecich. Nie ma takiej nie, większości. Chyba, chyba nie ma tego wymogu, właśnie. Nie no, ma. Powinno się udać większością y, sejmową, Zygło. taką, którą poza, po, posiada w tej chwili opozycja. Y, Aha, y, no, jeżeli tak, no to się uda. to Mam nadzieję, że się uda, tylko szybciej, panowie, szybciej. Dlaczego to tak długo trwa? Na co czekacie? No oczywiście, że jeżeli zwykła większość, to tak, no to się uda. I stanął przed Trybunałem Stanu. Ja nie wiem z kolei w tym Trybunale jak to wygląda. Nie wierzę specjalnie. Myślę, że makabryczna powolność tego, tego Trybunału spowoduje, że... Ale Ziobro ma proces. To akurat nie jest najważniejszy dla Ziobry. To zaszczyt Trybunału Stanu. On to jest przestępca kryminalny, kryminalista. Kryminalista, żul. I on powinien odpowiadać za kryminalne przestępstwa. Proszę przypomnieć. Dawał pieniądze publiczne moje, pana, pieniądze Polaków, dawał swoje szajce, dawał Romanowskiemu, dawał tym uroczym urzędniczkom, dwóm paniom, nie wiem, tam Karolina, jakaś tam druga Urszula, które przyszli tam do sądu zwolennicy Pisu i tam demonstrowali i, i, o, księdzu Salcesonowi. On dawał nasze pieniądze i mi to jest kryminalista, że ja akurat uważam, że Trybunał Stanu da się to mało ważne i nawet pewien zaszczyt, bo Trybunał Stanu to jakieś Polityczny stan, racja stanu jest, a to o zwykły złodziej. Pozostańmy przy tym księdzu, jak pan go nazwał, Sercy Sonie. On się nazywa Oluszewski. I nareszcie rozpoczął się proces, już sądowy proces, już ten cały etap prokuratorski, czyli zarzuty, akt do no już, już się odbył pierwszy już dzień. Już się odbyło ta, pierwsze posiedzenie ta. sądu w tej sprawie. Oczywiście tam były ma manifestacje łącznie z modlitwami. Ale tam chodzi o przyznanych prawie 100 milionów złotych, przy czym o 66 przekazanych już do realizacji. Ten proces się rozpoczął. To jest jakaś jaskółka, że wreszcie rozpoczną się kolejne? Czyli... Jakaś nadzieja, jaka, jaka to jest przy okazji, jak pan zaczął mówić o modlitwach, jaka ta szajka pisowska, jak oni mają łatwość sobie gębę wycierać Matką Boską. Tam widziałem te fanatyczne. Pisowskie zwolenniczki z portreta, z obrazami Matki Boskiej, modlitwa, różaniec, flaga, wolni Polacy, to są wolni Polacy, to są złodzieje, złodzieje, złodziei bronicie, demonstrujecie w obronie złodziei. Ksiądz Salceson, dlatego tak go nazywam, Nie ja jestem autorem tego, tego słowa, dużo terminów... Wprowadziłem do obiegu na przykład ten Szczujnia, ale akurat Salceson to nie ja, bo Salcesonem podobno wypędzał złe duchy, czyli był egzorcystą, to też jakieś, jakieś średniowiecze, no te, wierzyć w to, że diabeł wstępuje w człowieka i ktoś może wypędzić tego diabła, no to jest, to muszę powiedzieć w obecnych czasach jest, delikatnie mówiąc, Zabieg nieco groteskowy, i on w, tych, w, tym, w tym cyrku brał udział i salcesonem wypędzał diabła. Więc Salceson, zbudował gigantyczną, jakąś taką, no, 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 jakoś wielki taki obieg, jakąś taką świecką bazylikę, bo to obieg miał być studio nagrań. No za co? Za nasze pieniądze. No i to był. I te miliony utopił, i też wiele tych pieniędzy też wydał na różne rzeczy. I jest przestępcą. no jest złodziejem. Brał pieniądze, które mu się nie należały z budżetu państwa odpisu, i za te pieniądze udzielał poparcia pisowi. I teraz ta, ta, ta szajka idzie do sądu i protestuje przeciwko no, męczeństwu księdza Salcesona. Nie, to nie męczennik, to złodziej. I mam nadzieję, że będzie ukarany. Tak, no to jakaś nadzieja jest, no, że wreszcie, że wreszcie, tylko że no, to jest jednak drobnica. No, ksiądz Alceson, tamte dwie panie, Urszula i Karolina, to wszystko jest drobnica. Ja ciągle czekam na proces Kacińskiego, Macierewicza, Morawieckiego. To, jest, to są Witkowej, to, to jest Szajka, Obajtka. No, to, jest, to jest przede wszystkim grupa, grupa która powinna być sądzona. No, a a, a, a no, też jest, tylko no, nie ma głównego no, dyktatora. Dyktaturę 8 lat sprawował Kaczyński, decydował o Polsce Kaczyńskiej i na Czekam to Czekam proces. Czekam na ten proces. Panie profesorze, to jeszcze gwoli informacji, uzupełnienia informacji o księdze Olszewskim, chodzą głosy, bo nikt tego nie potwierdził z prawej strony, chodzą głosy, że te studia radiowe, a być może i telewizyjne, miały być przeznaczone w przyszłości na konkurencyjną dla ojca ryzyka. Pięknie, taką firmę medialną. Która miałaby promować właśnie samodzielne działania Zbigniewa Ziobry, który widocznie szykował się. Na dowodzenie Polską po odejściu Kaczyńskiego. na Pięknie, Piękny planów, Pełnas pełne poparcie. Mam, no ryzyk. No właśnie, właśnie dlaczego ten Kościół się tak waha, że ryzyk nie zostaje prymasem. No, przecież, no, dlaczego ta to dreptanie w miejscu ryzyk powinien być prymasem, ziobro może premierem? No dobry pomysł. Bardzo dobry Batyl się z prezydentem no, znakomite. No. no myślę, że wielki bół, na przykład minister edukacji albo sportu, sportu może bardziej wielki bu. No to jest ekipa, która powinna rządzić rządzić Polską, a ksiądz Wąsowicz mógłby być na przykład to no może nie przewodniczącym episkopatu, bo prymasem oczywiście ryzyko. No. Także, krótko mówiąc, ten plan, że powstałby taki wielki ośrodek w jakimś tam stopniu przymierzony czy, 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 czy współpracujący z ryzykiem, świetny pomysł. No ja, Pełnego poparcia udzielam. No niestety, niestety, zdrajcy niemieccy agenci i szubrawcy dokonali zamachu stanu, jak zbrodniczy rząd krwawy, rząd Tuska uniemożliwił, ale ten plan ciągle powinien być, że tak powiem, w grze. Minister żurek yy, przychylił się do Pana pomysłu, on nie wiedział, że to jest pański pomysł prawdopodobnie. Pytany o Ziobrę, odpowiedział: Jakbyśmy chcieli, to byśmy go w bagażniku przywieźli. To Może usłyszał, bo ja to w wielu miejscach mówiłem i bardzo popieram to. Taki właściwy moment: Ziobro w Budapeszcie idzie ulicą i podchodzi trzech panów, jak kiedyś Buenos Aires do innego pana. Momento, senor. Momentito, właściwie. Momentito, senior. I, i, i poprosiliby do, do samochodu, i następnie już by się potoczyło szybko. To by było o tyle szybciej, że tam trzeba było czekać, bo samolot trzeba było załatwić z Buenos Aires, a tutaj samochodem zwykłym bagażniku. Moim zdaniem plan dobry. Ja bym, że tak powiem, namawiał do tego, no ale minister Żurek się, właśnie krwawy zbrodniarz, bo to przecież zbrodniarz, oprawca, kat polski Żurek, no nie wiem, czy, czy żartował, czy nie, ale jeżeli by się no, na ten, to podjął tego, to, to, to byłaby to piękna rzecz i Ziobro rzeczywiście wtedy by nie mówił fujary jesteście, jakby wychodził z tego tego bagażnika, tylko niech Pan uważa, Panie Zbigniew, żeby się Pan nie huknął w ten swój łeb. <laughs> panie profesorze, z tym, że Żurek pewnie tego nie rozważa, co widać po tym wpisie. Natomiast pytanie o to później Duda, chyba w telewizji Republika, były prezydent, powiedział, chcąc być chyba dowcipnym, że Żurek powinien kupić sobie większy samochód, bo jest za gruby. Co ma piernik do wiatra. Ale kto to powiedział? Duda, Duda tak? tak? Duda, tak. No to no, poziom, na poziomie Dudy, no ale ja, ja, ja nie będę Uważam, że w ogóle reagowanie, zajmowanie się Dudy nie ma, bo nie istnieje. Najlepszy dowód, że się wyrzucili go tam z jakiejś telewizji, bo był tak nieoglądany ten program, że, że podziękowali mu. Chyba z kanału Zero go no, ale jest nudny, jest nudny, obrzydliwym, nudnym lizusem pisowskim i, i nie zasługuje w ogóle, żeby, żeby zamulać nasz piękny program osobą tej miernoty. Tylko kompletne, to jest, to, jest, to jest zero dopiero. To jest zero. Ziobro to jedno zero, a w jednym wymiarze, a duna zero w innym wymiarze. To też minister Żurek odpowiedział od razu na, ten, na tą swoją grubość, przepraszam, że tak to nazwę. Duda przynosi na szczęście teraz wstyd już tylko sobie. Nie To pomysłem. prawda, tak. To prawda. Nie, no, nie ma o czym mówić. Na splunięcie, Duda na splunięcie jest za Mógłby brać przykład ze swojej uroczej małżonki i milczeć. Mógłby się uczyć milczenia. Kaczyński chce ponoć krążą takie y, głosy y, że chce rozbić konfederację i wyciągnąć przy konfederacji do siebie Bosaka. Co jest prawdopodobne? Podobno. I w ten sposób zbudować sobie większość to no niech to zrobi, no na razie sondaż ostatni to jest zupełna rewelka, muszę powiedzieć, rewelacyjny. To jest sondaż, mówię z pamięci, 39 dla koalicji, 28 dla pis -u. To jest już prawie, znaczy koalicja ma 215 mandatów, mandatów tak? a tam minimalnie wystarczy, no wystarczy 15 mandatów, no to jeszcze z lewicy, no, no tam lewica jest podzielona ciągle, a gdyby lewica się, nawet w tym sondażu, tylko lewica gdyby poszła razem, to już mają te, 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 te brakujące 15 mandatów że krótko mówiąc to no... Kaczyński może próbować to zrobić, tylko no, tak powiem, Konfederacja delikatnie mówi, może nie posłuchać tutaj Kaczyńskiego i może się nie na ten plan piękny, szlachetny plan Kaczyńskiego, że tak powiem, się nie za bardzo może zgodzić, a Kaczyńskiemu brakuje tu nie tylko Bosaka, tylko mówię cała nawet, czyli te dwie konfy, łącznie te dwie konfy, Brauna i Mencena, bo, bo Bosak to jest formalnie ciągle jeszcze ta ta konfa, tak to będą trzy, jak będzie, to, to by, to, to jest to, to, to ledwo, ledwo wystarczy, także po pierwsze panie Kaczyński, genialny strategu i umiłowany wozu i następca oczywiście marszałka Piłsudskiego, Bosak to za mało, nie wiadomo, czy Bosak zechce, a po drugie to no delikatnie mówiąc Konfa jest pod tym względem że tak powiem mało delikatnie bardzo mówiąc, mało entuzjastyczna dla planu, żeby być przybudówką dla Kaczyńskiego No to dam panu za gwostkę. Otóż Nawrocki zapowiada swoje pierwsze y, ułaskawienie. I tą osobą uszczęśliwioną ułaskawieniem może być Adam Borowski. Mówi się o nim, że to były opozycjonista znaczy jest, z czasów PRL-u. Jest to jest prawda. To, to prawda. prawda, prawda, tak? to prawda tak. Taki z wąsami. On tam od dawna już pełni rolę takiej maskotki pisowskiej, podpisuje te wszystkie ich apele, listy, występuje w Telewizji Republika, ale kartę zapisał, zapisał ładną kartę w... W, w okresie PRL-u no, no były takie, Helus, z którym razem siedziałem w więzieniu. Lizus obecnie, nie wiem, że żyje. Taki piosenka z Jan Krzysztof Helus, Hojecki, no, który się hańbił, ale już nie żyje. Hańbił się wywiadem w telewizji Republika. Także tak, no, ładny życiorys nie gwarantuje przyzwoitości później. I, i, I Borowski, obecnie paskudną rolę pełni pisowskiego, takiego, wyciągają go i pokazują jako taką maskotkę, ale jest tak, życiorys ma, ma ładny. No, i jeżeli go Batyr łaskawi, no to będzie łaskawiony. Co to mogę powiedzieć? Boborowski... Nie życzę Borowskiemu pobytu w więzieniu. Jest obrzydliwą funkcją, pełni dzisiaj, ale specjalnie, no żeby tam siedział w więzieniu, Polska na tym nic nie skorzysta. Bo Borowski, tutaj muszę uzupełnić informację dla naszych telewizów, yy, został skazany za zniesławienie Giertycha. No właśnie, ponieważ zażądano od niego tam jakiejś nawiązki i od Borowskiego. I przeprosin, on odmówił wykonania wyroku sądu, dlatego No tak, no sadznowy... taki pieniacz, nie wykonuje sądu. No tak, już schorowany, już starzy. Ale jeżeli, jeżeli teraz będziemy wyciągać rękami Nawrockiego, wszystkich, którzy nie słuchają sądu, to cudowny przykład. No prawda? ale tak by, no, no to jest, Nawrocki nienawidzi rządu, będzie robił wszystko, żeby szkodzić rządowi. Tak, to jest negatywny przykład. Myślę, że może się znajdzie na to jakieś inne życie. No na razie myślę, że ten Borowski akurat machnąłby ręką na niego. Chciałbym pana zapytać, czy pan ma jakieś wątki, o które ja tutaj nie... Zapytałem? Tak, jeden wątek właściwie. Chyba no, pan celowo chyba nie, nie poruszał spraw zagranicznych. Poza tą radą taką, ta rada to właśnie farsa trąposka opeletka, to jest Grenlandia. No mieliśmy wielki w ogóle zamach, wydawało się, że właśnie na to się rozpadnie. Ja już mówiłem, nie wiem, że u Pana chyba, że ja uważam, że nic się nie stanie, że w spekcji Grenlandii nie będzie zmiany. No przecież tam do tego stopnia to wtedy by go chyba tam oni sami jakoś zgasili, gdyby napadł na, na, na Danię. Czy tak, także... u, nas, u nas Pan mówił, twierdząc, że przecież na wypowiedzenie wojny potrzebna jest zgoda kongresu. No właśnie, no właśnie. właśnie. Nie ma zgody kongresu, nie ma zgody. Trump się wycofa, wszystko zostaje po staremu, mówię, że będzie surowce, to ma te surowce, może za, zapłaci mu to, i może to wziąć, że bazę, baza już tam jest, jedna, druga, może być dziesięć baz, a nikt przeciwko temu nie, jeżeli Stany Zjednoczone chcą obronić Grenlandii przez Rosję i Chinami, to przecież bardzo dobrze i każdy to rozumny człowiek poprze, natomiast problem był taki, że on chciał odebrać Grenlandię, Danię, żeby przyłączyć do Stanów Zjednoczonych, na to nie ma zgody i z tego się wydarzyło, Cofał. Znaczy, nigdy nie wiadomo, co zrobi Trump, bo w parzyste mówi co innego, i w nieparzyste mówi co innego, ale na razie wygląda na to, że kwestia Grenlandii została odsunięta, być może w ogóle przestała istnieć jako kwestia polityczna i cieszmy się z tego, bo to umacnia jedność Europy i NATO, NATO nie jest zagrożone, a Trump prędzej czy później przeminie. Panie profesorze. Chciałbym zakończyć naszą rozmowę takim fajnym uśmiechem, czyli na luźno. Otóż po Pana deklaracji, że nie chce Pan być jednak Rzecznikiem Rządu, no, pojawiło dziękuję. się mnóstwo wpisów, po, proszę pozwolić, ja opowiem proszę. o tym. Mnóstwo wpisów, które boleją nad tym, że Pan nie chce, ale no, trudno rozumieją Pana wiek, samopoczucie i tak dalej, i tak dalej. Ale nie odpuszczają, bo jak nie Rzecznik Rządu, to niektórzy naciskają, to niech będzie chociażby doradcą premiera. Dobrze, no jeżeli premier mnie poprosi o funkcję doradcy, to się zgadzam, deklaruję tutaj w tym programie. Ale to musi być proś prośba premiera, nie? a trudno, żebym sam dzwonił, chociaż jesteśmy po imieniu i bardzo się, no, no, lubiliśmy, no, od dawna nie kontaktujemy się, ale bym powiedział, Donald, słuchaj, jak chcę być twoim rzecznikiem, no, tego nie zrobię. Natomiast, jeżeli będzie taka propozycja, zgadzam, doradcą mogę być. Dziękuję bardzo. Dziękuję.